Mogłem iść na Szczaw. Się wybrałem na Szczawienko. Może znajdę Szczaw. Stacja Wałbrzych Szczawienko. Zapraszam. Wałbrzych Szczawienko to stacja na linii Wrocław-Świebodzki-Zgorzelec. Linia numer nie pamiętam jaki. Zapamiętałem, ale teraz oczywiście jak nagrywam, to nie pamiętam. Dodatkowo jest to niegdysiejsza stacja węzłowa, gdyż właśnie ze Szczawienka odchodziła linia do Czech, konkretnie do Mezimesti przez Szczawno-Zdrój, Biały Kamień, obecnie zarośnięta i jest tam tylko bocznica do... E, do czego? Nie wiem, do ciepłowni? Do ciepłowni. Więc jest tam tylko teraz bocznica do ciepłowni, aczkolwiek samorząd województwa dolnośląskiego planuje przejąć tamże linię i odbudować. Nie wiem, na ile jest to mrzonka przed, tudzież powyborcza, natomiast takie pomysły są. Obejrzymy wszystko standardowo, czyli czy są wiaty? Są. Trochę spoiler. Spoiler alert, będą wiaty. Budynek dworca, toalety i, i ogólnie różne tego typu inne rzeczy. Dodatkowo, to co ważne, całej stacji niestety nie zobaczymy, gdyż połowa jest już zamknięta z racji remontu i przebudowy całego układu torowego tejże, tejże stacji. Okej, zaczynamy. Rozkład jazdy. Wałbrzych, Szczawienko.
Tak jak zapewne, skoro powiedziałem, że jest to linia Wrocław-Zgorzelec, to można się domyślić, że większość pociągów będzie jechało do Wrocławia bądź też z Wrocławia. I tak też jest. Kierunki, w których pojedziemy z stacji Wałbrzych Szczawienko, od razu nadmienię, że zatrzymują się tu tylko pociągi osobowe i regio, jeśli chodzi o przewozy regionalne. Osobowe to Koleje Dolnośląskie. Wałbrzych Główny, Wrocław, Jelenia Góra, Jelenia Góra, Wałbrzych Miasto. Wałbrzych Miasto to główna stacja osobowa w mieście, póki co jeszcze. Niedługo będzie to stacja Wałbrzych Śródmieście, bądź też stacja Wałbrzych Centrum, nie wiem jak ona się nazywać finalnie będzie. Szklarska Poręba, Adrszpach. Adrszpach to miasto w Czechach z pięknym skalnym miastem, aczkolwiek uważam, że nasze polskie jest ładniejsze skalne miasto w one w Kotlinie Kłodzkiej. Wrocław, Szklarska Poręba, Jelenia Góra, Jelenia Góra, Wrocław, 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 Poznań. Poznań Główny obsługiwany jest przez koleje regionalne. Jest to chyba, z tego co mi wiadomo, najdłuższa relacja osobowa na ten moment i w tymże pociągu, mówię konkretnie o Regio Kamieńczyk, relacji Szklarska Poręba Górna, Poznań, Poznań Główny i odwrotnie, wagon parowy. Jelenia Góra, Wrocław, Wrocław, Szklarska, Poznań Główny. A o różnych godzinach, a w różnych dniach chyba jeździ o różnych godzinach. Whatever. Dobrze. Co, co, co jeszcze? Zasady korzystania z elementów infrastruktury. Odjazdy jakieś takie dziwne. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Pewnie jakieś... Nie wiem, o co chodzi. Dobrze. I informacje w związku z koronawirusem. Pociągi jeżdżą dość często. Średnio co godzinę, w szczycie częściej. W związku z tym jest to bardzo fajna baza wypadowa do Wrocławia. Nadmienię jeszcze, że w tamtym kierunku, to jest kierunek Wrocław główny, niedaleko jest zamek, zamek Książ, Palmiarnia Lubiechowska, kryta, kryta stadnina, państwowe stado ogierów krwi arabskiej, jak mniemam. W związku z tym, jeśli ktoś chce przyjechać i zwiedzić zamek, to zachęcam do wysiąścia, wysiąśnięcia, wysiąścia, by wysiąść na stacji Wałbrzych Szczawienko.
Na peronie pierwszym, na którym się obecnie znajduję, wiaty są dwie. Wiaty są długie, dość eleganckie. Podobne, wydaje mi się, że są na stacji w Świebodzicach. Wyglądają one o tak. Druga jest za rozkładem jazdy. Ładny kolor, takie dosyć eleganckie. Tak jak mówiłem, nie na ile są funkcjonalne. Natomiast ławeczki, drewno. Twarde, przyjemne, ekologiczne drewno. Pleksi, pleksi za mną, pleksi z boku mnie, więc na pewno pozwalają na ochronę przed wiatrem. Jak słychać, wiatru nie słychać i dość sporo osób może sobie tutaj usiąść, co jest ok. Miejsce dla osób z ograniczoną yy, mobilnością, dla osób z niepełnosprawnością ruchową. Fajnie, podoba mi się. <laughs> Muszę przyznać, że mi się, że mi się podoba. No. I wiaty są dwie. Po drugiej stronie dworca, e, przez którego za chwilkę przejdziemy, przez którego, przez który za chwilkę przejdziemy, a właściwie ja przejdę i telefon, my, Grzegorz, przejdziemy przez dworzec. Będzie podobnie, aczkolwiek ta, ta część jeszcze jest niedostępna, gdyż jest rozkopana.
Wchodząc bezpośrednio z peronu pierwszego do budynku dworca, napotkamy na maszynę vendingową, gdzie możemy kupić trochę słodkości. Nikt mi oczywiście nie płaci za lokowanie, za lokowanie produktów. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje i cały czas mi się to nie podoba, oraz jakąś a kawę i takie inne napi- napitki, napitki, napoje, żeby się napoić. Tutaj jest główny, główny budynek poczekalni. Właściwie pierwszy, pierwsza rzecz, którą widzą podróżni, podróżnicy, którzy wejdą na dworzec. Ładnie to wygląda, czyli mamy ławeczki, drzewa, drzewo w budynku, odnowioną elewację, żyrandole, żyrandole takie dość ekstrawaganckie, można by rzec nawet, oraz galerię. Galerię przeszłości, przeszłości dworca no, i tego, jak on sobie wyglądał w przeszłości. Bez sensu coś powiedziałem. <laughs> W każdym razie troszkę zdjęć, troszkę zdjęć e, historycznych, żeby ktoś się nie nudził. Budynek jest podzielony na kilka mniejszych budynków połączonych z sobą takim przedsionkiem. Weszliśmy w ten przedsionek przed chwilą. I dodatkowo można sobie pójść w drugą część. O, tu będzie peron drugi. Na razie, jak widać, jest w takim, w takim stanie. To kiedyś były dwa tory, teraz jest jeden. Nie do końca wiem, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Podobno ma być jeden tor. I to wszystko ma być przebudowane. Jeszcze jedna poczekalnia. Poczekalnia, można by pomyśleć, że jest to poczekalnia do toalety, gdyż tam są toalety. Toalety, toaleta dla osób z niepełnosprawnością. Toaleta dla pań i toaleta dla panów. Wejdźmy na toaletę dla panów. Otwórzmy, co tu się dzieje. Okej. Toalety. Jest spoko. Jest spoko, ładnie, czysto, schludnie. Trochę pusto. Tyle budynku dworca.
Podsumowując, Wałbrzych Szczawienko, stacja, która obecnie przechodzi gruntowną, gruntowną modernizację, a konkretnie układu, układu drogowego, torowego, układu dróg żelaznych. Przechodzi modernizację, konkretnie jedna część, druga już przeszła. Stacja dość, dość elegancka i rzeczywiście ładnie się prezentuje. Ta, ta renowacja i remont zostały to wykonane z dużą, dużą dbałością o detale, z klasą, więc kciuk, kciuk w górę. Dwa. Toalety są. Kciuk w górę, nawet jest poczekalnia, więc można dać dwa kciuki. Jeżeli będzie tłok, można usiąść i poczekać. E, trzy. Mam maszyny vendingowe. Ok, można to potraktować jako coś, co się może przydać w przypadku, kiedy chcemy się czegoś napić, bądź też zjeść jakiś niezdrowy smakołyk. Pamiętajmy, żywmy się zdrowo i rozsądnie. Otyłość nam grozi jako plaga, a właściwie już do nas, do nas przyszła. Troszkę utrudnienia, jeśli chodzi o dojazd komunikacją miejską. Trzeba przejść kilkadziesiąt, może kilkaset metrów do, do przystanku komunikacji, komunikacji miejskiej, ale dojedziemy stamtąd właściwie w większość, większość części miasta. Na minus brak automatu biletowego, nie znalazłem takowego, więc trochę słabo. Na plus wiaty, na plus dużo miejsc parkingowych i w ogóle tu jest zielono. Zapraszam do na Szczaw. Na razie.